A więc witam wszystkich, z tej strony Ticzerek 12, a jeśli ponownie sobie zagramy Wiedźmin 2 Zabójcy Królów. I słuchajcie, jesteśmy w Vergen, w, tak jak ja to nazwałem, mieście nieludzi. Właśnie teraz musimy iść za tym krasnoludem, żeby gdzieś tam nas zaprowadził. I za Skalenem, potem udaj się na obrady. Okej. Możesz trochę szybciej? Nie możesz, dobra. Chyba tutaj. Krasnolud musi pierwszy. I dobra, teraz my. W ogóle też chyba jest 17 odcinek. Obstawiam, że tak około 25 skończymy.
O, kolejny. Wpuścisz jednego i zaraz masz w sąsiedztwie setkę.
Jak mrów. Chyba o tobie słyszałem.
No, ludzkim kobietom wystarczy byle siąść na męskich portkach, by im brzuch urósł.
<laughs> Ale dobra, gdzieś tu już powinniśmy skręcać. W ogóle w tamtym odcinku działo się bardzo dużo, więc jak ktoś nie widział, to polecam zobaczyć. Było w miarę fajne. No dobra, przyspieszył tempa. No i dobra, to tutaj.
Oto twoja wiedźmińska komnata. Ponoć sam Seltkirk z Gulety spał w tym łóżku przed bitwą. Szczęścia mu nie przyniosło, ale przynajmniej wyspał się przed śmiercią. Potrzebujesz czegoś jeszcze?
Dzięki, Skalen.
No i dobra, tyle nam wystarczy. O i dobra, tu możemy przechowywać jakieś zbędne rzeczy. Jak widzimy, już powoli kończy nam się miejsce. Ja bym odłożył jakieś coś takiego na przykład. Jakieś miecze niepotrzebne, jakieś pałki, coś tego. No to zostawię. Ten odłożę, dobra. Zbroję, bo zbroje dużo ważyła, ich i tak nie będę nosił. I dobra, waga nam się zwiększyła. Zmniejszyła, przepraszam. Dobra, zapiszmy w tym miejscu. I chciałem w końcu kupić sobie jakiś fajniejszy mieczyk. Bo ten, co mamy, to wiecie, już dużo...
Nie bój się go!
O, walczę sobie. Bo ten, co mamy, to troszeczkę już...
A ten Wiedźmin to co to za jeden?
No.
Potwory za pieniądze. A czemu mu się tak ślipia?
Po prostu potrzebujemy lepszego. Przecież nie tego, nie będziemy... Tablica z ogłoszeniami, ale tam się tym nie będziemy bawić. Za wolność naszą i waszą. Okej. Ale zobaczmy, co tu jest ciekawego. Zlecenie na harpie. Dobra, nic nie będziemy brali. My skupimy się tylko i wyłącznie na fabule. Tajemniczy kupiec. Może ty masz jakieś ciekawe rzeczy? Masz. I to całkiem fajne. Zatruta zręska stalowa Sebera. Który z nich jest najlepszy? A teraz przydadzą nam się te miecze srebrne, bo będziemy z tymi walczyli. Z tymi upiorami. 29, 33, 29, 33, 30, 34. Myślę, że ten, a to jest stalowy. A my potrzebujemy srebrny. Dobra, to bierzemy srebrny. No i dobra. Dzięki. Załóżmy go sobie od razu i zobaczmy, jak wygląda. Ciekawe, fajnie. Dobra. Idziemy... A, zobaczmy w ogóle misje, jak wyglądają. No i dobra. Narada wojenna. Zabójcy królów to... Każdy wiedział, że to teleportowało się gdzieś w okolicy Vergen, a razem z nim w pobliżu miasteczka trafił Triss Merigold. Wiedźmin zaczął szukać śladów królobójcy. Ale dobra, weźmy sobie naradę wojenną. No i idźmy tam na górę. Bo to prawdopodobnie tam.
Tylko bez żadnych sztuczek.
Tak, dobrze, to tutaj. Zapiszę. I wejdźmy tam. Żartowałem, to nie tutaj, ale możemy przy okazji poskradać orenę. Dobra. To powinno być gdzieś indziej.
Pozdrawiam.
Ale gdzie?
Bo gdzieś tu na górze. O, chyba wiem gdzie. Chyba za tym mostem będzie przejście. Tutaj mogę nie. Tutaj chyba musimy zajść. Zobaczę, czy niczego nie ma. Pewnie, że weźmiemy wszystko. Może się przydać. A! Punkty chciałem rozdać, no właśnie. Więc zróbmy medytację i porozdajmy, bo mamy 13 punktów. 3 punkty, przepraszam. No i porozdajmy w alchemię. Dobra, weźmy sobie tą syntezę. Mam ją na maksa. I jeszcze, czy ja mogę coś jeszcze... Coś odbijam strzał, to sobie też wezmę już na maksa. O i to. Rzucanie sztyletu. A co jest w sumie useless? Harducha. Dobra, weźmy to. Też rzucanie sztyletu nam się nie przydaje, po prostu dalej już pójdziemy we wszystko w naszą alchemię. Też przydałoby się kilka eliksirów zrobić. Więc na pewno jaskółkę zrobimy. Dwie. I co jeszcze możemy tu zrobić? To może nam się przydać. Wilga. I jeszcze eliksir Gawron mógłby się przydać. Ja go zrobiłem 3. Albo 4. Dobra. Zrobiliśmy. I teraz dobra, zapiszmy i wyjdźmy już tam na te narady. To chyba tutaj mam tylko nadzieję. Tak, musimy teraz iść na górę. I po prostu tam się wspinać na samą górę. No jednak nie, pomyliłem się znowu.
Wszelki duch.
A to i tutaj? Chyba tutaj. Kasztel Trzech Ojców.
Tylko bez żadnych sztuczek.
Tutaj raczej nie. Pójdźmy inną drogą. Tutaj może. O, René. 26. Może tutaj? Nie, dobra. Weźmy sobie wszystko. Wszystko. I wszystko. Dobra. Spróbujmy tutaj.
Tak, tutaj. Okrągły stół.
Ominęła was niezła bitka, panowie. Można było utłuc samego króla. Doszło do walki, książę został ranny.
Widzieliście magiczne zjawisko, które pojawiło się nad polem bitwy. Dla wszystkich, którzy mają wątpliwości, to nie jest zwykła mgła ani jarmarczna iluzja. Najprawdopodobniej mamy do czynienia z klątwą krwi, bardzo potężnym, starym zaklęciem. Nie wiemy jeszcze, kto ją rzucił i dlaczego. Na teraz mam jedną dobrą wiadomość i kilka złych. Dobra jest taka, że Henselt i jego żołnierze zostali tymczasowo zatrzymani.
A złe wieści?
Obłok mgły będzie rosnąć, może nawet pochłonąć Vergen. Poza tym mogą z niej wychodzić upiory.
Da się je załatwić konfesjonalnie, toporkiem przez łeb?
Teoretycznie tak, ale sugerowałbym zaopatrzyć się w posrebrzaną broń. Poza tym duchy będą słabnąć, oddalając się od mgły.
Można to jakoś przegnać? Egzorcyzmować?
Tym zajmę się ja i Geralt z Rivii,
A, królobójca.
który wbrew temu, co mówią baby przy studni, nie jest królobójcą.
Pewnie, że nie. Muchy by nie skrzywdził. Spójrzcie w te oczęta. Od razu widać, że wrażliwiec.
Za to zna się na klątwach jak mało kto. Panowie, nie wymagam od was zrozumienia tego zjawiska, ale chcę, żebyście zastosowali się do kilku zasad.
Aha, zaczyna się.
Nikomu nie wolno zbliżać się do mgły, to śmiertelnie niebezpieczne. Ponadto będziemy musieli się zapoznać z historią bitwy. Tutaj szczególnie liczę na pomoc pana Cecila Burdona.
Jestem do usług, jaśnie panienki.
Dziękuję. Do zdjęcia klątwy będziemy potrzebować przedmiotów symbolizujących wojnę, należących do poległych w bitwie przed 3 laty.
Ja, żelastwa się wala po tamtej masakrze. Więcej niż Cecil ma wszów w brodzie. Myślałem, że na klątwy to dobry jest.
Myślenie zostawcie mnie, panie Zigrin. I lepiej już milczcie. Przedmioty muszą być aktywne magicznie i związane z duchami poległych. To wszystko.
I żeby było jasne, każdy z was ma pomagać Filipie i Wiedźminowi. Co tam burczysz, Jarpen?
No, <clears throat> coś mnie tam w gardle drapie.
To napij się wina. A teraz zajmijmy się bardziej przyziemnymi sprawami. Ilu mamy ludzi?
Saskio, dobrze wiesz, że...
Ilu?
Krasnoludów jest pod 200, ale my nie w ilość idziemy.
Chłopów będzie z pół tysiąca. Po prawdzie ciężko ich doliczyć.
Panowie?
53 rycerzy i 200 zbrojnych. Mało.
Henselt ma 5000. To daje 5 na jednego. Co o tym myślicie?
Mało nas, dużo ich. Ale mamy mury. Niskie, co prawda. Gdybyśmy mieli łuczników, to kto wie?
Marzy mi się regiment ciężkich lyryjskich kuszników.
Mamy coś znacznie lepszego. Elfy Iorwetha. Scoia'tael.
O, jest Iorweth ze swoimi tymi kusznikami. Setką, o ile pamiętam.
Panowie, Iorweth.
Czego tu szukasz, morderco?
100 najlepszych łuków północy czeka na twoje rozkazy, smokobójczyni.
Chcieliście strzelców, to ich macie.
Nie w smak bratać mi się z elfami, ale bronić się można i kijem umazanym w łajnie.
W moim hufcu nie brakuje ludzi, którym spalił wsie.
Wolne chłopstwo to jedno, ale ścigany we wszystkich królestwach zbrodniarz? Tym razem przesadziłaś.
Saskio, wystarczy słowo, a odejdziemy.
Wysłuchajcie mnie! Iorweth przybył tu walczyć dla mnie. Ufam mu. Wiem, że nie zdradzi tak samo jak każdy z was.
Skąd panience to wiedzieć? Dyć to elf! Zdradę ma we krwi.
Od wieku z ludźmi walczy!
Ale po raz pierwszy jego walka ma sens. Scoia'tael nie znają pokoju. Umierali za Nilfgaard, za Dolinę Kwiatów, na darmo. Zdradzeni i oszukani. Teraz mają cel. Dolina Pontaru może być pierwszym państwem, w którym żaden człowiek wychodząc za mury miejskie nie będzie obawiał się elfich strzał. A elfy i krasnoludy nie będą mieszkać w gettach i rezerwatach. Najpierw jednak musimy wygrać bitwę. Wiecie, kto na nas idzie. To świetna armia. Bitna i sprawnie dowodzona. Ich się nie da przestraszyć, ich się nie da pokonać. Trzeba ich pozabijać. Chcę, żeby Iorweth zasiadał z nami przy tym stole. Chcę, żeby zabijał dla nas Kaedweńczyków. I zapewniam was, zrobi to z uśmiechem, jeśli tylko mu pozwolicie.
Jak mam zobaczyć uśmiech na tej chudej gębie, wchodzę w to, Iorweth zostaje.
Psia dziucha! Ojciec się w grobie przewracają. Ale trudno. Mus to mus. Jestem za.
Przeciw.
Zabiłeś moich ludzi, elfie. Pamiętasz?
Gdybym ich nie zabił, oni zabiliby mnie.
Niech będzie. W imię lepszych czasów i na pochybel Kaedwen. Jestem za.
Na pochybel, skurwysynom. Zdrowie!
O cholera. Trucizna.
Trucizna! Ona umiera! Zanieście ją w bezpieczne miejsce i pilnujcie jak oka w głowie. Przyniosę potrzebne rzeczy i zajmę się nią.
Moi najlepsi wojownicy staną na straży.
Szybko, chłopy, dawajcie nosze!
Przestała rzucać zaklęcia.
Co z Saskią? Żyje?
Aha, tak. Spowolniłam jej funkcje życiowe. W tej chwili jej stan jest stabilny.
Okej. Czyli ktoś się otruł, ciekawe kto. Ktoś co był, najprawdopodobniej ktoś, kto był w tym obozie, bo... I z tego powodu, że... Troszeczkę was poprawię. Z tego powodu, że do tego miejsca obrad zbytnio nie miał kto pójść. Był ostrzeżony, ale dobra.
Co to za trucizna?
Co za trucizna?
Taumador, potocznie znany jako Macierp, ma bardzo złą sławę.
Musi być jakieś antidotum.
Co możemy zrobić?
Proces leczenia wymaga zastosowania ziół, magii i krwi.
Domyślam się, że nie chodzi o zwykłą krew.
Dobrze się domyślasz. Chodzi o krew królów.
Przydałby się Leto.
Aha.
Najbliższy król znajduje się za mgłą upiorów.
Źle mnie zrozumiałeś, to nie musi być król sprawujący władzę. Chodzi o genotyp zawarty w krwi. Królowie wywodzą się ze starożytnych rodów. Żeby przetrwać, władcy musieli wykazywać się niezwykłą odpornością i siłą. Dzięki temu, że rody królewskie nie wpuszczają obcej krwi, moc ich genów wciąż jest wielka. Zastosuję genetyczną terapię samoleczenia i nauczę organizm Saski sposobu na pozbycie się trucizny.
Każesz jej pić ludzką krew?
Wpompuję ją bezpośrednio w jej serce.
O. Ciekawy sposób leczenia.
O jakich ziołach mowa?
Potrzebuję podziemnej odmiany naparstnicy purpurowej, zwanej przez krasnoludy nieśmiertelnikiem, i elfiej róży pamięci.
Aha, właśnie Triss miała tylko róże.
Skąd wziąć nieśmiertelnik?
Rośnie głęboko pod ziemią, ale z tym nie będzie problemu. Pod Vergen jest kopalnia.
W czym pomoże Saski?
Macierp powoduje straszliwe zniszczenia tkanek. Nieśmiertelnik powinien je zregenerować.
Triss miała różę pamięci. Twierdziła, że to wyjątkowe rośliny.
W dawnych czasach Ensid, którym udało się je wyhodować, byli darzeni wielkim szacunkiem.
Czasy się zmieniły.
Elfy też.
W okolicy nie ma żadnych elfich ogrodów. Musimy wracać do Flotsam.
Różę pamięci z Flotsam ma Triss. To ją trzeba odnaleźć.
Okej.
Czego jeszcze potrzebujesz do zabiegu?
Taumador ma zdolności samopowielające. Ingerencja w skupisko zatrutych komórek wywołuje natychmiastową reakcję łańcuchową. Na miejscu jednej usuniętej zakażonej komórki pojawia się 10 nowych. Do zakłócenia tego mechanizmu będę potrzebowała nadludzkiej dawki mocy. Najlepszy byłby geniusz wody lub powietrza albo jeden z 20 legendarnych pierścieni mocy.
Jeden by wszystkie zgromadzić i w ciemności związać.
A później będę na bosaka po wulkanie ganiał. Jasne.
Dobra, dobra, zapomnijmy o pierścieniach. Potrzebuję dużej dawki mocy, nieważne skąd. Znajdźcie coś.
Nieśmiertelnik, róża pamięci, królewska krew i magia.
Brzmi jak bajka.
W dodatku kiepska. Brakuje pocałunku królewicza.
Chciałabym, żeby tak było, bo w bajkach, szczególnie tych kiepskich, wszystko dobrze się kończy. Mogę liczyć na twoją pomoc, Geralt?
Możesz. Co z bitwą upiorów?
Najpierw muszę sprawdzić, czy zaklęcia utrzymujące Saskię przy życiu działają prawidłowo. Potem możemy się zastanowić, jak odesłać duchy w zaświaty. W zasadzie mógłbyś się tym zająć sam. Porozmawiaj z miejscowymi o bitwie, może uda ci się coś ustalić.
W takim razie ja rozejrzę się za trucicielem.
Aha. Czyli kolejne 50 misji, jak żeby zrobić jakiś...
Tylko Filippa Eilhart może wejść.
Żeby zrobić jakiś kurde eliksir. Powtórkę z rozrywki. Gdy poszliśmy do tego Keirana. Szukaj Zoltana w karczmie. Dobra, to z nim porozmawiamy. Ale coś się dzieje.
Mieszkańcy Vergen, mamy pod murami magiczną mgłę, pełną duchów. Dlatego niech nikomu do łba nie przyjdzie włazić do niej. Mgła taka jej mać drażni stwory wszelakie. Dlatego jakby kto do kamieniołomów albo w wąwozy szedł, baczenie szczególne ma zachować.
Gdzie jest Triss Merigold? Porozmawiaj z Filipą Eilhart o Triss. A, tyle misji.
Wiewiórcy, co przy spalonych chatach obóz rozbili i upiorami.
O cholera! Dużo tego. Kwestia życia i śmierci, wieczna bitwa, gdzie jest Triss Merigold, królewska krew, pogoni za magią, podziemne życie.
A teraz otwierać bramy i do roboty!
I po świętym spokoju, co?
Wiewióry, czarownice, armia i baba na czele.
Chciałem z tym porozmawiać.
A na co komu te zmiany?
Z Zoltanem, ale już misja się zakończyła. Dobra, słuchajcie. Na razie to będzie na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. I cóż jeszcze mogę więc powiedzieć. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. A więc cześć i trzymajcie się.